Zasyczał w zimnej ciszy samowar, ukrop nalewam w szklanki. Przy wigilijnym stole bez słowa świętują polscy zesłańcy. Na ścianach mroźny osad wilgoci, obrus podszyty słomą. Płomieniem ciemnym świeca się kopci. Słowem wszystko jak w domu. Słyszę z nieba muzykę i anielskie pieśni. Sławią Boga, że nam się do stajenki mieści. Nie chce rozum pojąć tego, chyba okiem dojrzy czego, czy się mu to nie śni. Nie będzie tylko gwiazdy na niebie, grzybów w świątecznym barszczu. Jest nóż z żelaza przy czarnym chlebie, cukier dzielony na kartce. Talerz podstawiam, by nie uronić tego, czym życie się słodzi. Inny w talerzu pustym twarz schronił, Bóg się nam jutro urodzi. Wigilia na Syberii. Tekst, utwór Jacka Kaczmarskiego, Przemysława Gintrowskiego, Zbigniewa Łapińskiego do obrazu Jacka Malczewskiego Wigilia na Syberii. Dziękuję. Proszę o zasubskrybowanie naszego kanału, a short w wydaniu specjalnym już we Wigilię w tę środę. Dziękuję uprzejmie, kłaniam się nisko. Co? Nie.